Witam wszystkich na kolejnej wyprawie. Nowy dzień, nowe oczekiwania. Zapraszam do oglądania. Jakiś śmietnik pewnie. Zapewne tak. Oczywiście. Ja to tego nie rozkopuję bardziej. No i nie chciałem ruszać tego śmietnika. Ale na szczęście to tylko kawałki gruzu. A to, co ładnie biło, to taki wielki kawałek miedzi. Do następnego. Pierwsze w miarę stałe ID dzisiaj. Zobaczymy, co to. Łuska treningowa. Do następnego. Kolejna łuska. Tak jest. Tym razem Mauser, który 1899. Już jedną taką trafiłem. Do następnego. Kolejna. Trzeba się stąd przenosić. Do następnego. Co to ma być? O, jakieś zdobienie od czegoś. O proszę.
Bardzo ładne. Do następnego. Spinka. Agrafka. Zawleczka. Lecimy dalej. To będzie trzeci sygnał w tym miejscu. Jeszcze głębiej. Oż ty mendo. Polmos. Będzie kolejny dołek. Ja już widzę to jakieś dziadostwo. Do następnego. Guzior. Ludowe Wojsko Polskie. Lecimy dalej. Co tym razem? PRL. Nie PRL, Fenol. Jedynka, 42 rok. No i jest pierwsza krągłość. Do następnego. PRL. 50 groszy. Tu coś widziałem. O proszę. Kawał pocisku. Mamy kolejną krągłość. Co tym razem? 2011. 2 grosze. Do następnego. Kolejny sygnał.
Mamy duży guzik. Niestety tylko ludowe Wojsko Polskie. Kulka. Nie. Folia tylko. Przepiękna pogoda. Nic tylko chodzić. Łuska. Kolejna niezbita. 915. Do następnego. I witam przy kolejnym dołku. Co tym razem? Kolejny guzik. Straszny stan. I bez korony. Do następnego. Ale dzisiaj sypię współczesnymi. Co za dziadostwo. Do następnego. Się do Chin dokopie. Bractwo. A proszę, co to? O proszę. Co tu mi się trafiło? Jakaś jedynka od czegoś? Moment. Proszę, jaki ładny fancik. Wpinka z jedynką. Jest jeszcze kawałek mocowania. Nie będę tego ruszał, bo połamię. Bardzo ładna. Podobne cyfry widziałem na guzikach pruskich. Tak samo zdobione. Całkiem możliwe, że to też jest pruskie. Do następnego. Co tym razem? O! Proszę bardzo. Ciekawe, co to już drugą taką znalazłem. W poprzednim odcinku chyba też taką miałem. Nie wiem co to, muszę to sprawdzić. Na razie.
Biło jak kapsel, ale jest to... A, jest jedna część, tu druga. Żeby kolejny nasz granat? Raczej tak. Kawałek zapalnika. Granat polski, tak jest. Do następnego. Łódeczka. Co tym razem? P25, 38. Do następnego. Będzie jeden z ostatnich dołków dzisiaj. Kolejna kulka. Do następnego. Myślę, że na dzisiaj to już będzie wszystko. Zmierzam w kierunku drogi i zapraszam na podsumowanie. I przechodzimy do szybkiego podsumowania. Jak zwykle zaczynamy od złomu, ołów, trochę aluminium, kapsle, folię, puszka, pełno jakichś blaszek, kapsli od wódki, fan dnia kilogram miedzi. Następnie jak zwykle pełno łusek, dwie łódki i jeszcze więcej śmieci, trochę kulek, jeden pocisk od Browninga. Tu ta szpilka, nie wiem co to jest. Znalazłem już drugą taką. Wydaje mi się, że też coś z militariami związanego. Co tu dalej mamy? Nasze niechciane, nielubiane Ludowe Wojsko Polskie, guziki. Jeden groszek. Z krągłości to mamy jak zwykle nic, czyli współczesne monety. Jeden fenol, 42 rok. 50 groszy, 49. No i dwa lepsze fanciki. Chyba najbardziej mi żal tego orzełka, nie poznałem go. Mam tylko tarczę i pazury. No niestety tak bywa. Może kiedyś znajdę całego. I następnie ta wpinka z jedynką. Wydaje mi się, że też była pruska. Mam guzik z podobnymi zdobieniami, znaleziony dużo wcześniej. I na tym terenie to całkiem prawdopodobne, że to pruskie. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce.